Szanowni Państwo, dzisiaj przychodzę do Was z taką krótką refleksją, zainspirowana ostatnio przeprowadzonymi warsztatami umiejętności wychowawczych dla rodziców, kiedy to właśnie z tymi rodzicami zaczęliśmy zastanawiać się, co jest najważniejsze właśnie w wychowaniu naszych dzieci, ale też co nam przeszkadza. I to, do czego bym zachęcała też Państwa jako taki pierwszy krok właśnie na drodze do takiego rozwoju, do takiego świadomego rodzicielstwa, jest spojrzenie wstecz. Wstecz na naszych rodziców. Kiedy często mówimy, że nigdy nie chcielibyśmy być tacy jak nasz ojciec, albo nigdy nie powtórzymy czegoś jak nasza matka, albo poprzypominamy sobie pewne rzeczy, w których my czuliśmy się niekomfortowo, pewne sytuacje, kiedy nas traktowano w jakiś sposób, który gdzieś nam nie odpowiadał, to myślę sobie, że to jest właśnie dopiero clue i początkiem do tego, żebyśmy mogli zastanawiać się nad tym, jak my funkcjonujemy. Bo nawet jeżeli my mówimy, że czegoś nie robimy, to nie znaczy, że tak jest. I myślę sobie, że właśnie przeanalizowanie najpierw stylów wychowawczych naszych rodziców, najpierw spojrzenie na siebie z czasów właśnie dzieciństwa, z czasów młodości i zobaczenie też, co nam przeszkadzało, chociażby na przykład to, że byliśmy niewysłuchani, że od razu zakładano z góry na przykład jakieś rozwiązania, które teoretycznie miały być dla nas korzystne, być może nawet były, natomiast no jakby my nie braliśmy w tym udziału, w tym procesie decyzyjności, albo jakieś inne rzeczy, które no gdzieś są dla Państwa też i były ważne, to myślę sobie, że dopiero wtedy, znając style właśnie rodzicielskie naszych rodziców, możemy się zastanowić, czy my przypadkiem nie przenosimy tego, co tak bardzo nas denerwowało albo co tak bardzo nas bolało, właśnie na relacje z naszymi dziećmi. Być może to właśnie będzie takim pierwszym krokiem ku refleksji do tego, co zrobić, żeby nasza relacja z naszym dzieckiem była lepsza i żeby w efekcie mieć sukcesy na polu tym wychowawczym. I na ten moment krótka refleksja, spojrzenie wstecz. W następnym odcinku powiem, co będzie ważne jako krok drugi. Pozdrawiam i do zobaczenia.